Cześć, z tej strony Karol. Jak zwykle witam Was w sobocie trochę w innym formacie, trochę eksperymentuję, ale nie przedłużając. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć historię o tym, jak się bałem przyznać do tego, kim jestem. I to nie tak, że, nie wiem, nie umiałem się przyznać do tego, że lubię jeździć na rowerze. Chodziło o to, że nie umiałem się przyznać do tego przed samym sobą, że byłem transpłciowy. Na start chciałbym tylko przeprosić za moją drętwą, drętwą grę au-, e, aktorską, ale lepszego aktora niestety nie będziecie mieli. Dobra, załóżmy więc, że jest około dwa tysiące osiemnasty rok. Miałem wtedy około trzynastu czternastu lat. Wiadomo, co się dzieje w takim wieku. Dzieci dorastają. Mm, chłopcy zaczynają oglądać się za dziewczynkami, dziewczynki zaczynają plotkować o chłopakach i takie tam. Mną się jednak nikt zawsze nie interesował. Zawsze byłem tą, tym babochłopem w klasie i w społeczeństwie. Dzieci nawet w takim wieku obstawiały po prostu, że jestem lesbijką, mimo tego, że nic o mnie nie wiedziały. Byłem zagubiony. Nie wiedziałem zbytnio, co wtedy zrobić i, i w sumie gdyby nie internet i chłopaki, nadal bym nie wiedział. No ale wracając, zacząłem dorastać. To najgorszy syf, jaki może tylko być. Chodzi mi oczywiście o dorastanie. Na szczęście przechodzi się go tylko raz, a osoby transpłciowe niestety drugi, ale na szczęście w ten łagodniejszy sposób. Zacząłem dostrzegać to, że nie podoba mi się moje ciało. Czułem się uwięziony niczym więzień w klatce. Nie rozumiałem tego, jak można nosić sukienki, nie rozumiałem tego, jak można bawić się na przykład lalkami w wcześniejszym wieku. Dlatego zawsze myślałem po prostu, że jest coś ze mną nie tak. Chłopcy szydzili ze mnie, gdy mówiłem do nich, że mi się podobają, a już do dziewczyn to nawet nie będę mówił. Na początku faktycznie, gdy trochę dorastałem, myślałem, że jestem po prostu lesbijką i podobają mi się kobiety, ale i trochę mężczyźni, a w ogóle szkoda gadać. Gdy zacząłem swój pierwszy związek, miałem czternaście lat. Był on burzliwy, wiadomo jak to pierwsze miłości, ale to nieistotne i nie o tym jest ten film. Wtedy moja ówczesna partnerka powiedziała do mnie po, po jakimś tam czasie, że jest osobą niebinarną. Zało- zacząłem czytać, kopać i tak dalej w internecie. Chciałem ją zrozumieć, chciałem wiedzieć, w czym, jak się czuję, nie w czym jest problem, bo tu nie chodzi o problem. Natrafiłem wtedy na film mm, znanego youtubera e, amerykańskiego, wybaczcie, nie pamiętam teraz jego nazwy, e, który k-, e, miał coming out do swojej mamy. Ale nie com-, coming out związany z niebinarnością, ale transpłciowością.
Oczywiście wiedziałem już dawno, że jest coś takiego jak transpłciowość, ale wtedy byłem na, na etapie mówienia transseksualizm, co jakby pokazuje tylko to, że byłem niedoedukowany. Wtedy trafiłem na transbrosów, na artykuły, na wszystko, co tylko mia- mogło mi pomóc. I zacząłem załapywać, że hola hola, coś jest nie to, że nie tak, ale po prostu chyba wolę być chłopcem. To nie tak, że wzięło mi się, wiecie, to od, od, po prostu pstryknąłem palcami i o, chcę być chłopcem. Podam wam taki przykład. Gdy grałem zawsze w gry, e, zawsze nazywałem się męskimi imionami, bo tak było mi lepiej. Robiłem męskie postacie, żadnych kobiecych. W Simsach robiłem tylko mężczyzn. Tak jak mówiłem, nie lubiłem bawić się lalkami i takie tam. To było od zawsze, to się działo od zawsze. Gdzieś głęboko we mnie. Wtedy zapytałem się mojej partnerki, czy mogłaby mnie nazywać Karol, bo chyba, chyba jestem transpłciowy, ale niezbyt jeszcze wiem. Ona powiedziała, że oczywiście i nazywała mnie Karol, a ja cieszyłem się jak głupi, głupie dziecko, które dostało lizaka, słysząc moje imię. Moje imię, tak, mam na imię Karol. Mimo tego, że ból rozdzierał moje ciało, w końcu zacząłem czuć się sobą? Tak, sobą. Długo jednak gdzieś tam przed sobą zaprzeczałem. Nie, to, to może jednak nie jest to, to, to może jednak pomyłka. Aż w końcu stanąłem przed lustrem i powiedziałem: cześć, mam na imię Karol, jestem chłopakiem i czuję się z tym super. Droga była ciężka, musiałem najpierw zrobić coming out do znajomych, do najlepszego przyjaciela, który obawiałem się, że nie przyjmie tego dobrze, ale przyjął na szczęście. Musiałem zrobić coming out do mamy, do taty, do babci, do wszystkich. Po czasie poczułem się pewniej, gdy wszyscy to zaakceptowali i zmieniłem imię na Facebooku. To była jedna z lepszych decyzji w moim życiu. Bo ktoś obcy w końcu odbierał mnie jako mężczyznę, mimo tego, że na profilowym może była kobieta w wyglądzie, to w głębi duszy był chłopak. Poszedłem na terapię, do psychologa. W końcu zaczęło być lepiej. I tak jest dziś. Mimo wielu upadków, które miałem po drodze, to i tak jestem tu i mam testosteron. To, o czym zawsze marzyłem, gdy dowiedziałem się, że jestem transpłciowy. Teraz wszyscy mnie odbierają jakie, jako mężczyznę. Wywalczyłem to. Mimo tych, tych małych dziur w całym moim życiu, tych okresów depresji, która mnie pożerała niczym kot mysz.
Ja się nie poddałem, walczyłem razem z moją mamą o tym, żeby w końcu był szczęśliwy. I jestem, i teraz jestem. Dlatego nie bójcie się rozmawiać o tym, co czujecie. Chodźcie na terapię do psychologów, rozmawiajcie o tym z rodzicami, z rówieśnikami, gdy nie macie innej opcji. Starajcie się odkryć siebie, bo to bardzo ważne, żeby być szczęśliwy w późniejszym okresie życia. I to tyle. Mimo że to krótka historia, którą chciałem wam streścić, to jest długa i pewnie długo jeszcze będę wam o tym mówił, póki będę na kanale, ale chciałem streścić to w takim filmie dla osób, które po prostu boją się powiedzieć, kim tak naprawdę są, albo poszukują siebie. To byłem ja, to byłem Ka- <laughs> to ja, Karol, i, i widzimy się w następną sobotę. Dzięki za oglądanie, przesyłam wam buziaczki.